Na tablicy napisane Ministerstwo Przemysłu, a tu się likwiduje przemysł. Tutaj realizowany jest scenariusz, szanowni Państwo, tak, grabarzy państwa i narodu polskiego.
Grabarzy. Tu jest nastrój stypy.
Tutaj, widzicie, tutaj nie trwa żadna ożywiona praca. Pani minister pojechała do Warszawy. Tam już jest po pogrzebie, po stypie, tak? Tam już trwa impreza non-stop, tylko że imprezują nie przywódcy suwerenni narodu polskiego, ale niesuwerenni lokaje eurokołchozu. Radzą nad tym, jakie jeszcze oni mogą wyciągnąć korzyści z tej podległości, z tej abdykacji, z suwerenności, niepodległości. A tu się morduje państwo i naród polski, bo nie ma wolności bez własności, a nie ma własności bez pracy, a nie będzie pracy, jeżeli wszystkie biznesy upadną na skutek bankructwa z powodu zawyżania rachunków za energię przez sztuczne narzuty klimatyczne eurokołchozowe. Tak, Unia Europejska jest wrogim agresorem na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej. Unia Europejska dokonała niestety bardzo skutecznego zamachu, inwazji, agresji, tyle że nie wjechały do nas żadne czołgi, tylko zostali wykupieni kolaboranci, Volksdeutsche, jakieś Judenraty warszawskie czy katowickie i one prowadzą systematyczne zniszczenie polskiego przemysłu, ze szczególnym dziś uwzględnieniem w interwencji poselskiej pana posła Fritza, ze szczególnym uwzględnieniem przemysłu wydobywczego. Jeżeli każda polska rodzina i każdy polski biznes płaci w rachunku za prąd 40% narzutu od urojeń klimatycznych, to to jest droga do zatracenia. I ci, którzy tutaj pracują, niezależnie od tego, jakie tam mają dorobione teorie i czym tam polerują, czyszczą własne sumienie, biorą udział w aktywności, w działalności godnej zaborców i okupantów, a nie lojalnych funkcjonariuszy państwa służących narodowi polskiemu.
Ale jednak, panie pośle, stoimy pod figurą świętej Barbary, patronki Może to jednak wszystko nie jest tak, jak panowie przedstawiacie, tylko nieco lepiej, tak jak przedstawia to ministerstwo.
Ministerstwo nic nie przedstawia, nie ma żadnego planu. Szereg tych pytań, które były dosyć konkretne, pozostało bez odpowiedzi. Musimy się uzbroić w cierpliwość. Do 14 dni teoretycznie mają czas na odpowiedź. Ta nazwa Ministerstwo Przemysłu kompletnie mi tutaj nie pasuje. Rzeczywiście powinna być to nazwa Ministerstwo Likwidacji Przemysłu. Flaga unijna, która tutaj jest zawieszona, również to jest symbol <laughs> grabarstwa, <laughs> tak, tego wszystkiego i ta atmosfera stypy. Tutaj się nic nie dzieje, proszę Państwa, tutaj jest cisza i jak makiem zasiał. Prawdopodobnie tylko dlatego, żeby sobie poprawiać samoocenę, że nikt nie protestuje. No proszę Państwa, koszt, który pojawił się ostatnio w doniesieniach medialnych, koszt likwidacji 6 kolejnych kopalń, blisko 10 miliardów złotych na pracującego Polaka to jest na dobrą sprawę 5 tysięcy złotych zrzutki na każdego. To państwo się zrzucacie, to 5 tysięcy na dzień dobry.
Każdy Polak płaci okupantom za dewastację polskiego przemysłu wydobywczego, a zatem każdy Polak na miłe złego początki dopłaca 5000 złotych po to, żeby potem do końca świata płacić haracz od urojeń klimatycznych, które są w eurokołchozie dogmatem.
Za to, żeby nie pracować.
Ta neutralność klimatyczna to śledzenie i ściganie i okładanie podatkami śladu węglowego. To są haracze na węgiel czarny, przypominam, 58 czy 9% narzutu, na węgiel brunatny blisko 70% narzutu. Narzućcie Państwo taki dodatkowy haracz na jakąkolwiek usługę, jakiekolwiek dobro, jakąkolwiek formę aktywności twórczej, przedsiębiorczej i nic nie będzie się opłacać. I otóż właśnie do tego to zmierza, że w Polsce Polakom nic ma się nie opłacać.
Mówię o likwidacji przemysłu nie bez kozery, dlatego że przecież jest to podpisana mapa drogowa, słynna mapa drogowa zamykania polskich kopalń do 2049 roku i kolejne transze kopalni są zamykane, nawet te dobre z super węglem energetycznym. Przecież nie tak dawno, jeszcze na początku tych rządów PiS-u w 2017 roku zamykano kopalnię Krupiński w Suszcu i Makoszowy w Zabrzu. Teraz kolejny pakiet 6. Niebezpieczeństwo polega na tym również, że to jest ściśle powiązane z przemysłem energetycznym, z energetyką konwencjonalną. Elektrownia Rybnik, elektrownia Łaziska, tutaj te najbliższe nam, są najbardziej zagrożone, a to jest na tyle sytuacja paradoksalna, że właśnie na przykład elektrownia Rybnik poprzez wiele, wiele inwestycji w ostatnich kilkunastu latach zwłaszcza poczynionych, była w stanie przerabiać węgiel najgorszej jakości. Ten typu miały, floty, muły i dosłownie można było przenośnikami transportować ten węgiel gorszej jakości z pobliskich rybnickich kopalń. Tak samo sytuacja w elektrowni Łaziska nieopodal kopalni Bolesław Śmiały. No to są rzeczy horrendalne i odcinanie tego wszystkiego i jeszcze dodatkowo dopłaty do tego przecież przez te koszty likwidacji są niesamowite.
W normalnej Polsce, gdyby ona wróciła, postawilibyśmy przed sądami i pod ścianę ludzi, którzy zasypali kopalnię Makoszowy, kopalnię Krupiński, ludzi, którzy zdemolowali elektrownię Ostrołęka i szykują się do zamykania kolejnych. To są straty mienia wielkiej wartości. Zwracam uwagę, że kodeks karny zaostrza specjalnie kary tam, gdzie mowa o mieniu wielkiej wartości, tam, gdzie mowa o sprowadzaniu powszechnego niebezpieczeństwa. A to jest powszechne niebezpieczeństwo energetyczne. Tak? Więc to są, szanowni państwo, przestępstwa z uwagi na skalę, z uwagi na rozmiar strat, przestępstwa o charakterze zbrodni w moim przekonaniu. I to powinno być ścigane, a nie promowane. To ministerstwo, Ministerstwo Środowiska i Klimatu, Ministerstwo Aktywów Państwowych wykonuje robotę o charakterze bombardowań dywanowych polskiego przemysłu, polskiej gospodarki. Warto sobie uświadomić, że ziemie polskie nie doznały takich strat i naród polski nie ponosił takich kosztów od zakończenia II wojny światowej. Jak tam było, tak tam było. Przeszłości nie idealizujemy, ale ta przyszłość, która nas czeka, jest gorsza od wszystkiego, co za nami, szanowni państwo. I to zawdzięczamy kolaboranckiej, lokajskiej władzy warszawskiej, która realizuje dyrektywy Brukseli, w praktyce Berlina, także innych stolic.
Ja myślę, że proszę Państwa, zaproszę wszystkich z Was tutaj media obecne na konferencję prasową pod KWK Wujek, pod pomnik pomordowanych 9 górników 16 grudnia 1981 roku. O 12:30 konferencja prasowa będzie dostępna, także serdecznie zapraszam, a w tej chwili już dziękuję.
Tak, a tu tymczasem przywrócimy jeszcze stan normalności. Tu jest Polska.
Tak jest. Tu jest Polska, a nie żadna. Możemy tutaj też.
To nie jest nasza flaga. Za to nie płacimy.
Tu jest Polska, nie Bruksela.
Trzeba narzędzia chyba jakieś.
Nie, idzie, idzie. Idzie, idzie. To się nawet będzie nadawało do użytku. Bardzo proszę, odłóżmy to na miejsce, panie pośle.
Proszę oddać tę flagę.
Słucham? Komu, szanowna pani? Komu?
To nie jest flaga.
Dziecko, zlituj się nad sobą. Zlituj się nad sobą i jak się nie wstydzisz ludzi, bój się Boga.
Proszę sobie przeczytać nawet traktat lizboński, proszę przeczytać o
W ogóle nie ma czegoś takiego. Nie ma czegoś takiego. Nie ma takiego państwa. Chwała Bogu, nie ma jeszcze takiego państwa. Więc nie będziemy w Polsce, w polskim ministerstwie eksponować znaków wrogich nam organizacji, które, chwała Bogu, nie mają statusu państwowego i w związku z tym tego typu emblematy nie są otoczone żadną ochroną prawną na terenie Rzeczpospolitej Polskiej.
To jest dowód niepodległości. To ta organizacja doprowadziła do likwidacji polskiego przemysłu. Prawną.
Tu jest Polska, nie Bruksela.